O tak! Wiesz, co czujesz? Idź o! Pokaż, co umiesz! Co za moc! Walcz całą noc! Brawurka jest najlepsza! O tak!
I co myślicie? Całkiem nieźle, co? Walczyłam z potworem i z robotem. O rety, uwielbiam być superbohaterką.
Wiem, widziałyśmy to, bo też tam byłyśmy. Pamiętaj, że masz obowiązki domowe.
I przez cały tydzień miałaś robić nam wszystkim obiady. Idź to się ugotuj!
Jejku, zgoda. Zrobię obiad.
Na wszelki wypadek zamówimy pizzę?
Nie, dajmy jej szansę.
Obiad. Pff. Bohaterki nie gotują obiadków. I nie sprzątają. Chcę walczyć z potworami i robotami. Ech, nie będą mi mówić, co mam robić. Całe życie czekałam, by być superbohaterką. A one mi tego nie zepsują. Nie! Ja im nie pozwolę! Czuję tu masło. Witaj, maślane palce. Ty... Ale jak? Wleciałaś do studzienki. Zgadza się, ale wszystkie ścieki płyną do oceanu. Maślane palce. Wiem. I co z tego? A ja popłynęłam w zupełnie inną stronę. W takim razie odeślę cię z powrotem do kanałów. Wow, niezłe zagranie. Jeszcze nie wiesz, na co mnie stać.
Zdaje się, że Brawurka przyrządza coś pysznego.
Jestem głodna.
Hej! Ha! Co? Dostałaś nowe supermoce? Nie. Po prostu nauczyłam się używać twoich. O, jesteś lepsza ode mnie? Ja umiem latać! Ha! O! Samoloty też, a z nimi bym wygrała. Jeśli chodzi o supermoce, to nieważne, jakie one są. Najważniejsze, jak je wykorzystasz.
Może pozwolimy jej też pozmywać.
Co się dzieje? Zmęczyłaś się? Bo ja się dopiero rozgrzewam! Miałaś w sobie spory potencjał. Ale się poślizgnęłaś. Masz rację. Przepraszam. Teraz uświadomiłam sobie, że powinnam poznać swoje moce i być sobą. Jednak oddam ci twoje moce. Wow, serio? Nie! Uwielbiam być tobą! I teraz na pewno się nie poddam! Zaraz się ciebie pozbędę. Na dobre! Chwila, gdzie ona się podziała? Tu jestem. Maślane palce.
Udało mi się. Wróciłam. Życie jest twarde, jak zmrożone masło. Niektórzy czasem wymiękają, a potem coś sobie uświadomiłam. To nie dzięki mocom jestem superbohaterką. To jest we mnie, w brawurce. Jestem świetna! Dlatego pokochałam swoje nowe ciało i ciężko walczyłam. A teraz wróciłam, siostry. I od tej pory obiecuję, że na pewno wszystko będzie dobrze. Dziękuję, że nie traciłyście nadziei, że kiedyś do was powrócę.
Brawurko, to kolejna wymówka, żeby nie robić obiadu.
Co? Chwila! Nawet nie zauważyłyście, że mnie nie ma?
Ach, wstawaj, Bajko, zamówimy tę pizzę.